Dobry wieczór, proszę Państwa, dawnośmy się nie widzieli, ale ponieważ naród nie życzył sobie, żebym go reprezentował w organach przedstawicielskich władzy ludowej, to teraz mam trochę więcej czasu dla Państwa do dyspozycji. W związku z tym możemy się poświęcić analizowaniu sytuacji politycznej, która, no co tu ukrywać, jest smakowita. Smakowita niewymownie, z uwagi na to, że zwycięzcy w wyborach parlamentarnych zajmują się właśnie tworzeniem rządu. To tworzenie rządu dostarcza nam bardzo wiele uciechy. Najwięcej uciechy dostarczyła nam telewizyjna debata pod tytułem Tworzenie rządu przez nowoczesne partie europejskie. Przypominało to jako żywo takie negocjacje opisane przez Bolesława Prusa w Placówce, negocjacje Ślimaka z sołtysem Orzechowskim w przedmiocie kupna krowy. Państwo, którzy nie pamiętają tego szczegółu, to informuję Państwa, że chodziło o to, że żaden chłop przy takich negocjacjach pierwszy nie powie ceny, ponieważ mają takie gusło chłopi, że ten, kto pierwszy powie cenę, zostanie osłabiony. No i jak ktoś uważnie się wsłuchał w negocjacje dotyczące tworzenia przyszłego rządu, no to natychmiast mógł się zorientować, zwłaszcza po odcedzeniu tej retoryki tam takiej napuszono, że to nowoczesne, bo to oktrojowane będzie tutaj, będzie ruszt rządowy i tak dalej, to właściwie o to chodziło, żeby pierwszemu nie powiedzieć ceny, za ile i tak dalej. Gdyby się obydwie układające strony zwyczajnie po cichu podzieliły łupami tym ścierwem, które zostało do podziału, to byśmy może nawet ich podziwiali, ale lekkomyślnie postanowili to pokazać, więc to jest, proszę Państwa, warto to zapamiętać, bo to jest przykład, taki można dzieciom to nawet mówić, że to jest przykład, iż kiedy Pan Bóg chce kogoś zgubić, to najpierw mu odbiera rozum.